Obiad ugotowany, posprzątane mieszkanie. Ja już po makijażu i nie byłabym sobą, gdybym nie opowiedziała trochę o tym, jeżeli ktoś nie poznaje, o tym. Byliśmy e, na Królu Lwie w dzień premiery. Powiem Wam, że byłam troszeczkę zdziwiona, że tak mało osób poszło do kina, ale akurat my byliśmy o godzinie dwunastej, także podejrzewam, że rodzice, którzy pracują na co dzień, nie mogli, nie pozwol-, nie mogli sobie pozwolić na to, żeby, żeby tam być razem z nami. Ale było bardzo dużo dziadków z dziećmi, więc e, <laughs> fajnie jest mieć dziadków. E, powiem Wam tak, nie rozumiem, absolutnie w ogóle nie, tylko że tak, zacznijmy od tego, że ja, e, to jest moje w ogóle zupełnie subiektywne zdanie i musicie brać na to poprawkę, bo ja uwielbiam i kocham Króla Lwa, bo bezwzględnie w ogóle po prostu jak zobaczyłam e, mm, pierwsze takie zwiastuny na amerykańskim YouTubie, to się popłakałam. E, Weszło w, w Pandorze Charmsy z tym, nie, nie muszę mieć wszystkich, wystarczył taki pamiątkowy z Simbą yy, i ta bransoletka, bo nie wiem dlaczego, nie, nie urzekł mnie mały Simba, bo tutaj jest mały Simba. Urzekło mnie to, co jest na nim napisane, wy-, wygrawerowane. Jest napisane: pamiętaj, kim jesteś. I właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. Nie zapominajmy o tym. Ja nie wiem, Jezus, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, do czego y, ludzie piją do tego filmu. Y, wiadomo, że film został nagrany na podstawie, w oparciu o tą bajkę. Jeżeli chodzi o bajkę, to bajka jest animowana. Y, było znacznie łatwiej i, i bezproblemowo, w sensie dużo pracy było przy tym oczywiście, ale bezproblemowo było nagrać na przykład uśmie-, uśmiechniętego, wesołego lwa, tudzież smutnego, albo śmiesznego Pumbę. Jeżeli, y, y, no nie możemy się do tego przyczepić, że król lew sobie, sta-, że Mufasa stał sobie na skale i był bardzo poważny, on nie, nie miał mimiki twarzy. No nie oszukujmy się, jeżeli by wizualnie prawdziwy lew zaczął robić dziwne miny i pokazywać swoje kły, to my byśmy naprawdę nie wiedzieli, czy on się zaczyna śmiać, czy ma ochotę kogoś ugryźć, albo ktoś mu na ogon depnął. No, <laughs> sorry. Yy, mi się właśnie to podobało, że one były takie naturalne, że były sceny pokaz-, poka-, pokazujące sawannę, prawdziwą Afrykę. Ym, w-, bardzo mnie ciekawiło, jak będą chcieli przedstawić, ym, Rafiki, małpę, tego szamana z bajki. Przedstawiono go w bardzo ciekawy sposób, bo on nie był takim czarodziejem, szamanem takim typowym, no bo <laughs> małpa nie jest, tak, nie ma takich umiejętności. Ma sprawne ręce, ale, znaczy sprawne chwyty w sensie, ale do czego ja tu dążę? Dążę do tego, że wydaje mi się, że niektórzy za dużo oczekiwali od tej bajki, od, od tego filmu, od tej, od tej, od tej strony, od tej wersji. Bo prawda jest taka, że na przykład mnie jako wielkiego fana i w ogóle ja byłam wychowana na tej bajce, jak o niej myślę, to cały czas mam tam gdzieś gęsią skórkę i jestem wzruszona. Bardzo emocjonalnie do tego podeszłam i bardzo byłam wzruszona, kiedy mogłam to obejrzeć. A jeżeli ktoś y, mówi negatywnie o tym filmie, że czepia się takich, wydaje mi się, niestosownych szczegółów, to jest dla mnie dziwne, nie wiem. Przede wszystkim chodzi o to, o, na przykład to, kto powiedział, że szyszka, że Simba w tym momencie, kiedy um, przypomina sobie o ojcu, gdzieś tam jakaś szyszka leci. Nie, tam był kawałek sierści. To była sierść Simby, która, no nie oszukujmy się, kawał drogi musiała przejść, żeby trafić właśnie do Rafikiego. Yy, najpierw yy, bodajże żyrafa, później żuczek, który toczył kulę z kupą, a później mrówki. Mrówki złapały tą sierściuchę i dostarczyły przypadkiem do Rafikiego. I to było urocze, bo właśnie logiczny człowiek ma tą świadomość, że Simba uciekał daleko, uciekał przez całą pustynię, więc no nie oszukujmy się, nie mogli w filmie, który jest dosyć realny, pokazać, że ta sierść z chwili na, w ciągu jednej nocy znalazła się na lwiej ziemi. Ja jestem zafascynowana, ja nie wiem, ja nie będę mówiła żadnych negatywnych, negatywnych słów na temat tej, tego, tego filmu, tej, tej bajki, nie wiem jak to, jak to sklasyfikować, ale powiem wam, że ja, ja kocham, mój synek może w telewizji widział ze dwa razy Króla Lwa, ale był zachwycony, prawda? Filmem. Tak, dużo emocji było w filmie i, i dla sześciolatka było wspaniałe, ja byłam na tym wychowana, uwielbiałam, kocham, więc y, tym bardziej ja byłam wzruszona, nie oszukujmy się. <laughs> Co mi się na przykład podobało? No, podobało mi się na przykład to, y, że O, y, postać Mufasy nadal była dostojna, y, był wielkim lwem, nawet jak Simba dorósł. Y, był skromniejszy jeszcze, bo był młodszy na pewno, dlatego był skromniejszy niż jego ojciec. Y, oczywiście, y, no zresztą ja jestem wzruszona i nie, y, trzeba to obejrzeć. Ja wam proponuję, obejrzcie to, nie będziecie żałować. Mi się wydaje, że nie, bo zdajemy sobie sprawę, do tego trzeba po prostu podejść w taki sposób. Zdajemy sobie sprawę, że oni chcieli to uchwycić w bardzo realistyczny sposób. Więc jeżeli będziemy myśleć, że yy, yy, Zazu będzie tak samo śmieszny i robił dziwne miny jak w animacji, to tego nie będzie, będzie zawiedziony, ale też robi głupie rzeczy. To tak samo jak Timon i Pumba. O, Timon i Pumba mnie rozbawili jak zawsze, tego, tamtego. No ale y, oni się uśmiechali? Oni się nie uśmiechają, to jest zwykły guziec, wręcz, wręcz bym powiedziała, że w bajce wyglądał lepiej niż w rzeczywistości, bo w rzeczywistości wiemy, jak wyglądają guźce, prawda? Reakcja na przykład Timona na to, jak Nala wpadła i, i tam miała zeżreć Pumbę, to też była nagrana w taki sposób bardzo realistyczny. Tak reagują surykatki na zbliżające się niebezpieczeństwo, więc to nie było śmieszne dlatego, bo oni robili dziwne miny, tylko po prostu nagrali to w taki sposób, jak reagują zwierzęta. Tak samo mały Simba, kiedy zmarł mu tata, skulił się, stulił się, miał takie oczka przestraszone, ale pra- na prawdziwym lwie tego tak się nie, nie przekaże strasznie. Trzeba to czuć w środku i właśnie o to chodzi. To trzeba czuć, bo chodzi o, o to, chodzi, co ma przekazywać ta bajka. O to, że o ten krąg życia, o miłość, przede wszystkim o miłość. I, i te właśnie słowa, które teraz są wszędzie, pamiętaj, kim jesteś, niesamowite. To jest i, i, i wypowiedzi ludzi, którzy dubbingują, osób, aktorów, że nie spodziewali się, że to tyle lat będzie trwało, że to tyle pokoleń będzie oglądać, że będą śpiewać te piosenki do dzi- dnia dzisiejszego przez dwadzieścia pięć lat. No, to jest naprawdę coś pięknego, coś wspaniałego i wydaje mi się, że takie, takie uwagi jak, że Król Lew nie robi min, że mówi poważne rzeczy, a, a nie, to moim zdaniem jest czepianie. Mufasa był właśnie stabilny, silny, to było pokazane, kochał swojego syna, właśnie o to chodzi, że był oddany, wierny, potrafił rządzić swoją, swoim terenem. Powiedział bardzo ważne słowa, których nie było bodajże w bajce, nie kojarzę, że Dobry władca nie jest po to, żeby brać, żeby tylko brać, ale też po to, żeby dawać coś od siebie swoim poddanym, żeby ich chronić, dbać o nich. Wydaje mi się, o, już mam ciary, <laughs> wydaje mi się, że właśnie o to chodzi. Najbardziej chodzi o przekaz, a przekaz jest, jest cały czas ten sam. Żebyśmy wierzyli w siebie, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest nasze miejsce, żebyśmy wierzyli w miłość i żebyśmy byli szczęśliwi, bo dzięki tym właśnie rzeczom jesteśmy. E, uważam, że niepotrzebne jest takie czepianie się. Na przykład jak jest scena, w której Mufasa pędzi, żeby ratować Simbę. Powiem wam, że to dopiero w, no w bajce to w bajce, wiadomo, ja wtedy miałam pięć lat, ale teraz jak dorosła osoba, wiem, że to było na podstawie bajki, ale mm, dzikie zwierzę pędzi z takim zaparciem w sobie, żeby uratować to swoje małe lwiątko. To jest po prostu coś niesamowitego. Ten krzyk, ten ryk, te, w kinie wiecie jak jest, ten, ten, ten ryk lwa jest taki przeszywający, taki prawdziwy. Po prostu piękne. Gratuluję, brawo i, i uważam, że, że niepotrzebne są te złe słowa, bo zrobili naprawdę kawał dobrej roboty i... Ale to jest tylko moje zdanie. Ja Wam polecam serdecznie, idźcie na ten film, zobaczcie, jaki on jest wspaniały. Sprawdźcie to na własne oczy, uszy, poczujcie to jeszcze raz. Ja byłam, nie żałuję, ale mówię, to jest tylko moje zdanie. Spróbujcie, naprawdę nie będziecie żałować. Wasze dzieci na pewno będą zachwycone. Yy, trzymajcie się ciepło. Buziaczki, pa!